Życie szkolne to jest najprzyjemniejsze chyba, bo było, było bardzo wesoło, żeśmy na przykład jak był taki duży mróz, nie chciało nam się <laughs> chodzić do szkoły, musieliśmy tam brnąć przez ten śnieg. Ja chodziłam na pieszo, z, bo ja mieszkałam na Chełmińskiej, na Okolu, a szkoła daleko, to chodziłam stale pieszo do szkoły. No to jak był mróz, to żeśmy kupili tabaki i wszystkie kichały, <laughs> żeby nas zwolnili do domu. I takie różne były dowcipy. Takie psikusy żeśmy robili. Mieliśmy też y, ogólnokształcące przedmioty, polski, matematykę. Panią chyba Matuszak się nazywała, co matematyki uczyła. Lekarze nas uczyli. Ten doktor Tyloch był bardzo przystojny, wszyscy się w nim kochali. No, doktor, taki ginekolog, doktor Pol, który tak, tak mówił i tak, taki był spokojny, taki, taki na pół spał i wtedy wszyscy gadali <laughs> i było tak wesoło. Myśmy stale żeśmy się z wszystkiego śmiały, że jak szłam nieraz do szkoły, to no tyle się uśmiałam, co w życiu to.
A klasy były liczebne?
Tak, dużo było, dużo było dziewczynek, było dużo, ale tak dokładnie to już nie pamiętam.
Dużo było.
Niektórzy dojeżdżali z Solca Kujawskiego, to jechali pociągiem wieczorem do domu. Także ja miałam szczęście, że nie musiałam dojeżdżać choć. Chodziłyśmy na praktyki, chodziłyśmy i potem miałyśmy dyplomową taką praktykę na, przez cały rok. Przez cały rok. I ten czwarty rok to był w szpitalach różnych, różnych szpitalach.
Gdzie?
Na różnych oddziałach musieliśmy przejść wszystkie oddziały, żeby poznać pracę pielęgniarki.
I skończyła pani jako pielęgniarka.
Pielęgniarka dyplomowana, tak, tak.